Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj dzisiaj w niedzielę, mimo takiej pogody, które są warunki atmosferyczne naprawdę dzisiaj ciężkie, bo wiatr wieje, deszcz pada. Przyjechaliśmy tutaj do Rypina, pod Rypin, do kolegów Stanisława Skuchy, którego mamy po lewej stronie, i do kolegi Łukasza Łaszkiewicza. My tak naprawdę to jesteśmy u kolegi Łukasza, a kolega Stanisław tutaj gołębie ma swoje, dowiózł, ale mieszka tutaj na, na co dzień chyba w Gdańsku, a tutaj też lotujesz w oddziale tym zero trzysta czterdzieści cztery Rypin, tak?
Tak, tak.
Stąd pochodzisz?
Tak, tak, tak. Rodzinne strony.
Rodzinne strony. Tutaj jesteśmy tutaj właśnie u kolegów, bo ponieważ robiliśmy tutaj zdjęcia dzisiaj i będziemy część gołębi tutaj, które kolega Stanisław ma u siebie, sprzedawać, jak również Łukasz też przygotował kilka gołębi do sprzedaży. Ale najpierw nim zaczniemy o tych gołębiach mówić, powiedzmy tak, bo nazwisko Skucha nam jest znane. W tym roku w reprezentacji Polski twój gołąb był w kategorii Sport C, pierwszy, tak?
C. Drugi.
Drugi był, ale w latach po roku, a w dwudziestym pierwszym.
W dwa tysiące pierwszym roku.
A teraz jak się nazywa, w, w roku, w latach poprzednich miałeś trzy razy w reprezentacji Polski gołębia jednego, tak?
Polski.
Co to był za gołąb?
Tak. Gołąb był pięćdziesiąt cztery szesnaście. Był na olimpiadzie w Poznaniu. Później zdobył tam piąte miejsce na olimpiadzie. W Polsce był trzeci. Później była olimpiada w Czechach, to się nazywało
Brno.
Brno.
Brno, który wystawa europejska gołębi, który zajął pierwsze
Brno. To była wystawa europejska gołębi.
Złoty medal.
miejsce. Złoty medal.
osiem zero dwa koeficjent. W C.
W C.
osiem zero dwa kobiety.
W kategorii C, tak.
To jest też bardzo ważne i istotne.
Później w następnym roku też był na, był reprezentant na, wystawiony na olimpiadę, ale olimpiada w sumie się nie odbyła ze względu na chorobę, nie?
Nie odbyła. Pandemię. A jak już jesteśmy przy tych sukcesach, które ty mówiliśmy teraz o gołębiu, miałeś jeszcze jakieś inne gołębie wcześniej w reprezentacji, czy nie?
Na pandemię, nie? W reprezentacji Polski nie miałem, nie miałem.
Polski. Nie. Czyli to był ten, te dwa gołębie, to są takie, ten jeden, co trzy razy reprezentował Polskę i jeden, tak.
Tak.
który ostatnio teraz, no będzie olimpiada w Rumunii. Zobaczymy, w jakiej formie ona się odbędzie, ale też będzie reprezentował Polskę. Jak już jesteśmy przy twoich osiągnięciach związanych z gołębiami, my teraz mówiliśmy o tym gołębiach dwóch, ale powiedzmy o tytułach, które tutaj zdobywasz, czy to w oddziale, w okręgu, w regionie, w ogólnopolsce.
No w sumie chciałbym przedstawić tytuły może od Mistrzostw Polski, bo to w sumie najważniejsze, nie?
No to powiedzmy jakie... Oj, nic się nie stało przecież to kur...
Przepraszam.
O.
Na przykład w dwa tysiące pierwszym roku, w dwudziestym pierwszym roku Generalne Mistrzostwo Polski, siedemdziesiąty drugi przodownik.
W dwudziestym pierwszym. Drugi przodownik, tutaj zobaczmy. Tak, tu mamy, to odłożę na bok. tysiąc osiemset trzydzieści.
No to ja przeczytam.
Polski, Mistrzostwo Polski dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kategoria M, dwudziesty pierwszy przodownik.
Tu widzimy, są to dyplomy właśnie kolegi Stanisława.
Tak. Teraz w dwa tysiące dwudziestym roku drugi przodownik kategoria M, Mistrzostwo Polski.
O, tu sobie zobaczymy. Część nam kolega przeczyta, część tak pokażemy. Tych.
Tak samo dwa tysiące dwudziesty rok, kategoria C, trzydziesty piąty przodownik Polski.
Widzimy tutaj różne kategorie, widzimy.
Tak. Teraz w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym kategoria M, trzydziesty czwarty przodownik Polski.
Widzimy cały czas w czołówce. O.
dwa tysiące dziewiętnasty rok, kategoria C, osiemdziesiąty siódmy przodownik Polski. I w dwa tysiące osiemnastym roku kategoria M, trzydziesty piąty przodownik Polski.
To widzimy tytuły, żeby tylko tak pokrótce pokazać, jakie były tutaj w kategorii, w tych kategoriach, które kolega przeczytał i w skali ogólnopolskiej, ale tutaj też w oddziale, w okręgu masz dużo tytułów.
No oddziale to w sumie
Tak pokrótce tylko, już nie czytajmy może.
no dobrze, dobrze jest, nie?
Od iluś lat?
Tak.
Tak, o,
Mistrzostwo tutaj kolega, ja dodam, ma kilka razy mistrzem oddziału był i szczególnie w maratonie czy w C-klasie to tutaj jest mistrzem praktycznie co roku. Został supermistrzem regionu Łódź w tym roku w kategoria D, tak, kategoria D plus maraton, supermistrz regionu Łódź, nie?
O, tu mamy właśnie, o zobaczmy.
To też taki duży sukces.
Tu widzimy, tak. I tutaj chyba z, z, z regionu.
Yy, tak, w regionie łódzkim są czempionki co roku w maratonie, w tym roku, w zeszłym, w zeszłym roku samica tutaj ta jest taka wybitna kolegi Stanisława osiemnaście trzydzieści dwa, miała z dwóch maratonów koeficjent jeden trzydzieści siedem, w tym roku też yy, z jednego maratonu koeficjent około jednego, a jeden niestety był wiatrowy, szybki maraton, no i, i przestrzeliła, nie?
Stanisław, usiądź jeszcze się dopytamy, bo tak, tytuły to widzimy, że zdobywasz naprawdę na skalę, tu tak jak widzieliśmy ogólnopolską, tutaj w regionie, w, w okręgu, w oddziale, ale powiedzmy teraz tak, twoja hodowla jest jak liczna? Ile gołębi masz w hodowli mniej więcej? Rząd wielkości.
no do lotu teraz będzie około dwustu gołębi, nie?
dwieście gołębi do lotu, tak?
Tak, do lotu.
Ale z, z, starych, dorosłych.
Tak, dorosłych do lotu, no.
A w rozpłodzie ile?
No w rozpłodzie było z pięćdziesiąt par, nie?
pięćdziesiąt par. Teraz tych gołębi, tak tutaj mamy, dzisiaj zrobiliśmy zdjęcia około sześćdziesięciu gołębiom, to jest jak się nazywa, tak przepraszam, ja wyłączę tylko. Zrobiliśmy sześćdziesięciu gołębiom, tych będziemy się pozbywać, ale teraz jeszcze powiedzmy, bo tak, w rozpłodzie masz pięćdziesiąt par. Te, które dzisiaj robiliśmy zdjęcia, mówiłeś, że to są gołębie, nie żadna tam redukcja, bo te, które się nie sprawdzają, znaczy po nich nie leci, to po prostu z hodowli eliminujesz.
Tak, tak, bo nastawiam się w sumie teraz już takie gołębie mam starsze lotowe, które zrobiły wyniki, będą przeznaczone do rozpłodu, nie?
Mhm. Też po prostu w linii jakieś iść, tak?
Tak, i będę chciał robić linię gołębi, nie?
Konkretną.
Bo do tej pory się każdy pyta jako linia, a tak naprawdę linii gołębi to nikt nie ma, nie?
Mhm.
Sporadycznie mają, nie? I będę chciał rzeczywiście linię gołębi hodować i sprawdzać, jak to wychodzi, nie?
Mhm. To teraz te gołębie, które po prostu sprzedajemy, to są gołębie te, które wywodzą się z nich te właśnie twoje lotniki, tak?
Ta dzieci po nich zrobiły te wyniki, po tych gołębiach, co są przeznaczone do sprzedaży, nie?
Mhm. To powiedzmy jeszcze, jak na przykład te gołębie, bo ty kupujesz gołębi dużo, widziałem tak jak robiliśmy zdjęcia, to były gołębie Hermana Beverdama, to były gołębie z hodowli Wochal, to były gołębie z hodowli Yy, no, Zdzicha, Zdzicha
Zdzisław Rademan.
Lademana, Zbigniewa Oleksiaka, nie?
Lademana właśnie. Mhm.
No w sumie hodowlę zacząłem w dwa tysiące piętnastym roku.
To dość późno, tak?
Tak, dość późno w sumie były gołębie, ale nie lotowane takie, nie?
A wcześniej się nie interesowałeś gołębiami? Aha.
Zaczęła się zabawa, w sumie byłem u Wudzika na Kosakowie.
Na Kosakowie tam?
Też miałem w dwa tysiące piętnastym roku gołębie.
W piętnastym roku?
No w sumie historia się zaczęła. Wudzik mi pokazał, jak trzymać gołębie, jak ma wyglądać, jak <laughs> nauczył mnie tego sportu gołębiarskiego.
Ale wcześniej się nie interesowałeś, tak? Czy...
Wcześniej raczej nie interesowałem, nie znałem rodowodów, co to są. Pierwsze gołębie jak nabywałem, to rodo, rodowodów nie nalegałem na rodowody, nie interesowały mnie rodowody, tylko budowa gołębi, nie?
Rozumiem. Mhm.
Na wzór Wudzika ma.
I pierwsze sukcesy kiedy się pojawiły właśnie?
Pierwsze w dwa tysiące piętnastym roku od razu miałem, na młode zdobyłem mistrza.
Aha, to co mówiłeś, że całą noc nie spałeś, jak pierwsze zakoszowane gołębie, że tak?
Tak, tak.
Jak, to powiedz, jak to było, że...
Tak, pier-, pierwszy lot to, no bałem się, żeby w ogóle jakiś gołąb wrócił mi z lotu, bo nie miałem doświadczenia. W sumie się okazało, że miałem trzydzieści dwa gołębie pierwszy na oddział, nie?
O, to duży sukces, jak na młodego, znaczy, przepraszam, młodego stażem hodowcę, tak?
Tak, tak, i to właśnie po tych gołębiach, co teraz są na sprzedaż, nie?
Mhm.
No i miałem też lotnika od razu. I później w następnym ro-, w następnym roku, to było szesnastym, też miałem mistrza na młode.
Mhm.
Później już z młodych, z lotowania to w sumie tak nie przywiązywałem wagi i nas, zacząłem pilnować gołębie starsze, nie?
Mhm.
I za, więcej y, uwagi poświęcałem gołębiom starszym, nie?
To przepraszam, przerwę, to Łukasz, to ty masz większy chyba staż wtedy w hodowli, co?
Tak, tak, stażem tak.
Tak?
Na przykład taki przykład podam, że w dwa tysiące siedemnastym roku gołębiami młodymi ze względu na brak czasu były tylko dwa razy na lotach, nie? Chyba na pierwszym i na trzecim.
Mhm.
Wywoziłem może trzy razy, nie? Godziny, no w sumie gołębie mało oblatane, ale z siedemnastego roku są bardzo dobre gołębie teraz. Okazały się, nie? Także nie trzeba wozić gołębi młodych.
Tutaj jeszcze powiedzmy tak, bo lotujesz w oddziale zero trzysta czterdzieści cztery Rypin.
Tak.
Ilu macie tutaj hodowców w tym oddziale?
stu trzydziestu około teraz jest.
O stu trzydziestu?
Około stu trzydziestu.
Powiedzmy jakieś nazwiska stąd znane, z kim wam przychodzi tutaj rywalizować?
Komorowski, Czapliński, Tomek, Michewicz, Grzybowscy, Sieklicki, Kazimierz, Lewandowscy.
Rozumiem, czyli tutaj znane takie nazwiska.
Tak.
No tak, no.
Oddział raczej bardzo silny jest. Nie?
Ale tutaj wy macie chyba jeszcze jeden Rypin, czy nie?
Tak, ponieważ oddział liczył około dwustu pięćdziesięciu członków i został podzielony na dwa oddziały.
Na dwa, bo czterysta dziewięćdziesiąt pięć, pięć nowy.
Tak. czterysta dziewięćdziesiąt pięć ten nowy oddział Rypin Zachód jest, tak.
Czyli mamy tak, zobaczmy, jest duże skupisko hodowców.
Tak.
To gdzie się rzadko się zdarza.
No, no tak.
A oddział, twój gołębnik w, znaczy względem gołębników w innym, innych w oddziale jak jest położony, jeżeli mówimy o kierunkach lotów? Bliżej, dalej?
Raczej na, na początku i wysunięty na południe lekko jest, nie?
Mhm.
Na południe, tak.
A lo...
Jeden z, z bocznym skrajem, tak.
Skra, skrajny gołębnik taki, nie?
Aha.
I Jednych z, z bliskich pomiarów, nie?
Mhm.
Tak.
A z tych gołębi, które na przykład masz, tą, te gołębie dwa, o których mówiliśmy, te, te, które reprezentowały w reprezentacji Polski były, to z jakich gołębi to się gołębie te wywodzą? Ty, ja wiem, powiesz z łapanych.
<laughs> Nie, no nie.
Przybłędy powiedziałeś, przepraszam.
Nie no, w Kielcach kupiłem takie od Weselisa, go, Weselis, takie Tomasz Weselis, no to samczyk, ojciec tej pięćdziesiąt cztery szesnaście.
Tomasa Wezelsa, tak?
Później od sto...
A, przepraszam, a Wezelsa pamiętasz, z jakich to się wywodziło gołębi? Od Wezelsa?
Kometa, imbret na komet.
Na Komeda, aha.
Impret na kometa, tak.
Mhm.
No później, a samiczka, matka olimpijki była od Bogdana Stubińskiego kupiona.
To tam od nas z Tczewa.
Tak.
Tak.
A z jakich gołębi od Bogdana to było? Bo on tam miał różne w hodowli.
To było z Jansenów.
Z Jansenów.
Ona ro roczną miała dwanaście konkursów, była czempionką oddziału Tczew, tak? Jeśli dobrze pamiętam.
Tak, tak, bo ja kupiłem w sumie cały ro, rozpód od Bogdana Stubińskiego, bo on tam budował nowy dom i się przenosił i cały rozpód kupiłem, nie?
Mhm. Mhm.
A później ta teraz pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery to z jednej strony jest dziska Lademana.
Lademana Zdzisława, tak?
Tak, tak, tak.
I to z tego, co pamiętam, to mówiłeś, że to jest po tej olimpi- po tej, po tym gołębiu, który miał złoty medal w Brnie, na wystawie europejskiej w kategorii standard samice.
Tak. Tak, tak, tak.
Pamiętam, bo Zdzichu wtedy, jak się dowiedział o dziesiątej rano w sobotę, to dwudziestej już na balu z żoną był razem, już tam siedzieliśmy przy stole w Brnie właśnie. Dobrze, a teraz ty gołębi, wiemy, z czego się te gołębie wywodzą, a powiedzmy teraz inne gołębie, które masz teraz lotniki, z tych gołębi, które tutaj miałeś wcześniej, z czego ci tak najbardziej właśnie, bo tutaj mówiliśmy, że zrobiliśmy zdjęcia, skanowaliśmy rodowody, to były właśnie gołębie Lademana, były gołębie tam Oleksiaka, Zbyszka,
Oleksiaka.
Oleksiaka.
różne to...
No w sumie interesuje mnie, chciałbym <laughs> mówić o polskich hodowcach, nie? O zagranicznych tak nie bardzo.
Bo mało, nie miałeś za dużo, tak.
No, no w sumie pana Oleksiaka, pana Lademana, brałem gołębie od też jeszcze...
Nie, to od Tadeusza Kapturskiego gołębie się dobrze pokazywały, również z maratonów to dobrze siadały, nie?
Tak.
A jest tych gołębi sporo na sprzedanie.
Tak.
Na pewno rodzice takich dwóch, które w zeszłym roku siadały w dziesiątce w okręgu z maratonów, wszystko są te gołębie tutaj na sprzedanie, nie?
Czołowo.
Ale powiedziałeś też, że nastawiasz się teraz na linię. Linię chcesz ściągnąć właśnie z tych linii olimpijczyków, tak nazwijmy w
No tak, no w sumie
Tak.
cudzysłowie.
podstawowe gołębie to będą te dwie samice linii olimpijskie.
Ale już masz teraz dużo nainbredowanych, tak zrobione?
Tak, tak, tak. pięćdziesiąt cztery szesnaście już w ubiegłym roku nie była lotowana i była parowana na synów. No mam tam.
pięćdziesiąt cztery szesnaście to jest ta, co trzy razy reprezentowała i
Trzy razy.
Tak, to trzy razy.
to, co mówiłeś, że jak poszła na maraton, to wszystkie wróciły, a ta dwa tygodnie się błąkała, tak?
Nie, dwa dni była.
A dwa dni.
Dwa dni była i przyszła
To stres miałeś.
Po ostatnim locie przyszła uszkodzona, gdzie zdobyła już wtedy trzeci raz wynik olimpijski, nie?
uszkodzona.
Aha. To już przez wtedy, wtedy już chyba przestała lotować.
A no wtedy już...
Cały czas jest w rozpłodzie u ciebie teraz, tak?
Tak, no rok czasu jest w rozpłodzie, ale parowana jest na synów i tych dzieci nie sprzedaję, są u mnie i będę właśnie na tych gołębiach bazował, nie dokładał inne gołębie.
Z tych linii. Rozumiem. Tutaj ty bazujesz też na tych gołębiach pochodzących od kolegi Stanisława?
Tak, tak, tak. Ja tutaj można powiedzieć, że z tych gołębi od Stanisława zdobyłem w tym roku wicemistrzostwo okręgu Włocławek, no to praktycznie dziewięćdziesiąt procent gołębi od Stanisława, nie?
A wcześniej jakiś miałeś ty, bo ty tak, Stanisław to wiemy od dwa tysiące piętnastego roku zajmował się gołębiami, a ty się od kiedy zajmujesz?
Ja od dwa tysiące ósmego roku i z przerwą, ponieważ nie było mnie w kraju, i później od dwa tysiące szesnastego roku również.
I co warto podkreślić, tutaj kiedy robiliśmy zdjęcia, nam tutaj asystowała twoja przyszła żona, która też jest i chyba hodowcą, tak?
Tak. Tak, tak, tak.
I rzeczywiście, powiem szczerze, byłem zaskoczony, bo nawet mówi, że prezesowała sekcji, tak?
Tak, tak. Była prezesem chwilę sekcji.
Ty masz szczęście, że się trafiło, że współmałżonek będzie podzielał hobby, nie?
No, tak, tak się udało. Tak.
No. Tylko na wczasy będzie trochę, już ustaliliśmy z wyjeżdżaniem ciężko, nie?
To może być problem.
Tutaj kolega Stanisław, jeszcze wracając do niego, bo ty mieszkasz na, na co dzień w Gdańsku, to tutaj kiedy ciebie nie ma, to się kto z gołębiami zajmuje?
No w sumie brat się zajmuje.
Aha, to ty tylko przyjeżdżasz na loty, czy nie? Czy na lotach cię nie ma?
No nie no, na loty przyjeżdżam co tydzień, bo wkładam w sumie gołębie, nie?
Aha, czyli,
Także na pięćsetkę to wysiadam do samochodu i idę łapać gołębie, nie?
czyli nie wiadomo nawet co tam się, nie będę pytał jak postępujesz w tygodniu z gołębiami, bo ty się nie zajmujesz.
Nie no, bez, bez przygotowań żadnych, bez, bez żadnych tam motywacji, bez niczego, nie? Bez dodatków.
To znaczy co, sama karma, woda?
Karma i woda, nie?
I nic więcej? Żadnych suplementów? Nic?
Nie no, w sumie zakwaszam dużo octem jabłkowym, który robię sam, nie? No to brat ma co drugi dzień, daje ocet jabłkowy do wody i karmi.
Mhm.
Dużo warzyw i warzywa są podawane, nie?
No i nieraz warzywa, nie? Jak to, to warzywa, ale to sporadycznie, raz w tygodniu, nie codziennie, tylko raz w tygodniu, nie?
Mhm. Rozumiem. Ty, Łukasz, też tak postępujesz, czy nie?
No podobnie tutaj mam taką metodę.
Też nie dużo ma, jak najmniej suplementów?
Tak, jakieś tam drobiazgowe rzeczy, nie?
A twoja hodowla jak liczna jest? Też tak jak, Tadeu, jak Stanisława?
Nie, nie, nie. Ja mam w rozpłodzie około dwudziestu gołębi tylko od Stanisława i to jest wszystko.
Nie.
I, i na tych gołębiach tak.
I na tych gołębiach bazujesz. I widzimy, idzie tytuł zdobyć, tak?
Tak.
To, to kto był pierwszy w okręgu?
No i, i udało się. Pierwszy w okręgu był Kędzierski kolega. Ja byłem drugi.
Ty byłeś drugi.
Tak.
To pogratulować tylko.
Dziękuję.
Do młodych gołębi już wiemy, nie, przywa- nie przywiązujesz wagi. Kolega raczej tak, tak?
Tak.
Najwięcej, a do starymi też lotujesz?
No raczej nie, raczej nie z powodu braku czasu i teraz również będę się przeprowadzał, dlatego hodowla rok będzie stała, powiedzmy tak, ten rok nie, w
W spoczynku.
W spoczynku.
spoczynku ten rok nie będę lotował. Tutaj może jeszcze do Stanisława gołębi dodam, bo to y, rzadko, żeby dobry gołąb wydawał y, dobre gołębie też czasami, nie? A tutaj y, siostry u Stanisława tej olimpijki pięćdziesiąt cztery szesnaście i jedna córka jest tylko lotowana. Y, Wspaniale tutaj siadają i na oddział, i na okręg. Jedna z sióstr już w tym roku była na wystawie y, ogólnopolskiej w okręgu Włocławek w kategorii tej, nie?
Czyli widać warto tą linię.
Tak. W tym roku dwie roczne.
A czy jakieś badania D N A im robiłeś może?
Tak.
Tak, tym dzieciom są wszystkie porobione.
Wszystkie.
Wszystkie mają
I
Mam, mam tu już...
porobione.
pod kątem właśnie tych genów szybkościowych, jak się... Nie.
Nie,
Nie, nie, pod kątem tego nie.
Tylko pod, pod pochodzenia.
nie, na razie nie, może w przyszłości. W sumie mogę dodać, że w G M P też w Polsce jestem wysoko i pięć gołębi ze strony olimpijskiej było zawsze typowanych, nie?
Rozumiem. Aha.
Dobrze.
Była cały czas te same, pięć gołębi, nie?
Rozumiem.
I one zrobiły też tytuł, ten siedemdziesiąty chyba drugi przodownik G M P w Polsce, nie?
Tak, tak. Tutaj jeszcze wracając do tych gołębi, które będą wystawione na sprzedaż, tak jeszcze chcemy podkreślić, że nie są to takie gołębie, które ty likwidujesz dlatego, że są to odpady, bo ty jako po prostu jak mówię, gołąb się nie sprawdzał, to mówisz, że go dużo, dużo wcześniej pousuwaliście, tak?
Tak, dużo wcześniej. Mogę dodać jeszcze no, na przykład go miał pana Zdzisława Ladwana, kupiłem, jak on był czempionem, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt,
O właśnie, to był przecież...
sześćdziesiąt osiem zero cztery.
Tak, w Kosakowie był pierwszym asem.
sześćdziesiąt osiem zero cztery. Tak, pierwszym asem i postanowiłem go kupić, byłem bez zastanowienia i teraz kolega, który z nim ze mną się bił, ma okazję go odkupić.
Aha, jak będzie chciał.
<laughs> Jak się dowie.
No zobaczymy.
No.
Tak, Zdzicha Lademana w tym roku gołębie też bardzo się dobrze nam sprawdzały.
Tak.
Widzieliśmy, Zdzisław miał w reprezentacji, podobnie jak ty, miał gołębia w kategorii standard samice pierwsze miejsce z takim dość dużą przewagą, bo chyba gołąb dziewięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt osiem czy pięćdziesiąt osiem wynik miał tak naprawdę ładna samiczka. To jest zresztą nie pierwszy raz, bo wtedy też, co mówiliśmy w Brnie, jego samica też w kategorii standard samice była czempionką, złoty medal zdobyła właśnie tam na wystawie europejskiej. Tutaj my tych gołębi mamy kilka, yy, które tutaj robiliśmy zdjęcia. Co ważne przy tych gołębiach, jak zwróciliśmy uwagę, że one wszystkie jakie są?
<laughs> Dobrze zbudowane.
Dobrze zbudowane. To jest zdecydowanie wyróżnia, bo Zdzisław bardzo dba o to. No powiem tylko tak, my mamy teraz też na sprzedaż właśnie pełnego brata tego gołębia, który był pierwszym asem, jak już jesteśmy przy Kosakowie.
To jest pierwszy as.
Ale nie, my mamy pierwszego brata pełnego, tego pięćdziesiąt jeden zero cztery, który został sprzedany za dziewiętnaście tysięcy złotych. My tutaj mamy też, one też są bardzo ładne w budowie te gołębie. Zresztą kolega Zdzisław sam je oglądał, bo jak kiedy on nas odwiedził, on właśnie tak w rękę wziął i okiem fachowym sędziego ocenił. Coś jeszcze mamy do dodania tutaj odnośnie?
Nie, no raczej nie, no mogę powiedzieć taka jedna samiczka jest starsza z jedenastego roku, tam Gerhard Most jest, nie?
Tak.
Ona płodziła u mnie do tej pory, ale jak ktoś jak ją nabędzie, a mu zniesie jajka, czy to na pewno będzie zadowolony. Ona od razu wydała czempiona na młode, ta samiczka.
Ale powiedzmy, bo tą samicę mówimy o tej, co właśnie jak patrzyliśmy, że ona jest po Erika van Steenbergena oryginałach i to jest właśnie to.
Tak, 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 tak,
Przypominamy, He, he, Erik van Steenbergen, tutaj kolega jak wspomniał, jak oglądał filmy, uważa, że jest to jeden z najlepszych hodowców na świecie.
tak, tak.
Tak, on miał. My mieliśmy teraz ostatnio trochę gołębi od Erharda Pankego, które były też po tych gołębiach Erika van Steenbergena. Warto przypomnieć, dwa takie słynne gołębie Tornado i sześćset dwadzieścia dwa wywodzące się z tej hodowli. Proszę sobie spojrzeć, jak ktoś chce się zapoznać z tą hodowlą. My tam chyba w dwa tysiące, nie pamiętam, dwunastym roku byliśmy, chyba jedenastym, wspólnie z kolegą Sylwestrem Chylińskim i Erhardem Panke. Tam nakręciliśmy film. On nam dużo ciekawych rzeczy tam pokazał. Pokazywał też jeszcze swoją gablotę z trofeami. To tam warto było zwrócić uwagę, ile miał tych zdobytych tytułów z Golden Duif, Złotego Gołębia, tam właśnie w Belgii.
Czy coś jeszcze panowie chcą dodać?
Raczej
No w sumie zachęcam do licytacji i myślę, że nikt nie będzie zawiedziony tymi.
Do licytacji. Ceny, ceny tutaj będą na pewno korzystne i tutaj jeszcze powiedzmy tak będzie można zadzwonić tutaj do Was.
Tak.
Kto tu będzie, że tak powiem, odpowiedzialny za kontakty? Stanisław, twój te- telefon podamy?
No można podać ten.
Można, żeby tylko odbierać, bo będą hodowcy chcieli się dowiedzieć coś.
tak. Można obydwa telefony podać, to wtedy jeżeli Stanisław nie odbierze, to ja, ja odbieram.
Obydwa telefony podamy. Czyli będziemy, jak się nazywa, mieli pod filmem i przy aukcjach będą te telefony podane, że będzie można sobie tutaj z kolegami się skontaktować i porozmawiać. Oni ewentualnie też mogą coś doradzić. Tak jak mówię, mamy około sześćdziesięciu kilku gołębi od kolegi Stanisława. No i też tutaj dziesięć gołębi pochodzących z hodowli tutaj Łukasza.
Tak.
Łukasz, jak mówił, on ma też gołębie bazujące właśnie na oryginałach pochodzących z hodowli tutaj kolegi Stanisława, czyli i widzieliśmy, że po tych gołębiach się tutaj, że tak powiem, wybił kolega.
No sprawdziły się można powiedzieć.
No i tylko, że jedną rzecz musimy dodać, że są bardzo późne młode. Jak na zdjęciu trzy takie są takich dorosłych, nawet widać po upierzeniu, są chyba w trakcie pierzenia jeszcze.
Tak, trzy są późne młode, siedem jest y, dorosłych gołębi, a trzy są gołębie późne, nie? Tak, tak, to będzie od razu widać na zdjęciach, nie?
To będzie widać. Dobrze. Bardzo dziękujemy na razie. Życzymy powodzenia, gratulujemy. Przede wszystkim tutaj, ja teraz nie wiem, bo tak koledze, młody stażem hodowca.
Tak.
Nie.
Także zobaczmy, można się zająć w późnym wieku też gołębiami, że tak powiem, i też odnosić cały czas sukcesy. Ale wcześniej naprawdę nigdzie nie lotowałeś, nic?
Nie, no naprawdę lotowane nie były, były tam przy domu gołębie.
No ale, że tak powiem, że tak powiem, gołębiami co się interesowałeś od dziecka, czy nie?
Nie.
Nie no, w sumie mnie tu nie było, ja jako młody wyjechałem do szkoły, to i później osiedliłem się w Gdańsku, nie? To tylko dojeżdżałem, tylko i brat troszkę hodował gołębie i pociągało mnie, zacząłem wywozić, jak trochę czasu miałem i później w Gdańsku mieszkałem, to uderzyłem do hodowców tam z Gdańska najpierw.
Rozumiem. I widzimy tego efekty. Dobrze. Także na razie dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy, dobry lot.
Dobry lot.
Dobry.